Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w meepcity, bo dużo osób mi pisało, żebym nagrała w końcu to meepcity, bo jest nowy update i w ogóle wiem, że jest po Halloween, tak wiem, ale nie mogę wszystkich gier naraz nagrywać, nie? Kto jest taki malutki? Boże. Dobra. Ogólnie jest niby jeszcze Halloween. I w ogóle chcę się przebrać za halloweenowego gościa. <laughs> Bardziej gościówę. Ale tak, chcę się przebrać. Tu będziecie widzieli w przyspieszonym tempie, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał milion lat. I ogólnie się przebieram halloweenowo, żeby nie było. <laughs> Okej, jestem przebrana. <clears throat> I teraz mogę sobie wyjść. Patrzcie, jak ładnie jestem ubrana. Halloweenowo. I ogólnie chcę iść na cukierki. I tutaj wchodzimy w dzielnicę. I tutaj jest Halloween. Znaczy pewnie wiecie, ale chciałam pokazać tylko, bo tak. <laughs> To jest mój dom. I klikamy tutaj, bo ktoś tam mi napisał, że jak się zbiera pieniądze. Znaczy te cukiereczki. No i po prostu wchodzimy tutaj, klikamy, dzwoneczek jakby. I mi się automatycznie pokazuje cukierek albo psikus. No i to tyle. Niektórzy mają normalne po swojemu, ale ja mam cukierek albo psikus, bo jestem z Polski. Tak. <laughs> A niektórzy na przykład jak są w Anglii, no to albo za granicą ogólnie, no to mają po ichnemu. A jak w ogóle po rosyjsku, to po rosyjsku i tak dalej. I tak dalej. I idziemy sobie jeszcze pozbierać. Ja mam już 1000, bo poza odcinkiem sobie nazbierałam. No bo nie chcę, żeby ten odcinek serio wyszedł jakiś mega, mega długi. Dlatego tak. A ja my przecież możemy sobie wziąć, tak? I sobie przecież pojechać. O. Tam jest cukiereczek, a to musi się poświecić na taki kolor. I po prostu tu będą cukiereczki. A, dziewczyna mi zabrała. Jak będą te cukiereczki, to klikać w nie. I po prostu zbieramy. Możecie oczywiście dwa naraz. Jezu, jaka malutka! Czemu ktoś jest taki mały? No, po prostu jak jest cukierek przy domu. A przy domu? Obok domu? No właśnie tutaj, przed drzwiami, no to znaczy, że jest Można brać. Pójdziemy sobie jeszcze do tego domku. Tylko możemy nawet zaraz pójść. No dobra. Idziemy do tego domu. O Jezu. A to... Oh my god. Czuję się jak tamten go... Czemu to się tak trzęsie? Dobra. To nie jest straszne. <gasps> Dobra. Spóźnialska byłam. Nie. Dobra, teraz trochę mnie to przeraziło. Fajnie. Taki dymik. O, pająk, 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 pająk. Fu. O, fu. <gasps> Dobra, dobra. <gasps> Jezu. Nie, a fu. Pajęczyna. Dobra. Tu mam skakać może. <gasps> Sorry, że tak mówię wszystko. <gasps> Fajne. Fajne. Ktoś musiał się napracować, serio. To już exit, serio? Się nawet nie nabałam. Serio? <laughs> Ja no, może ktoś się tam wystraszy, ale ja jak na razie to nie. Ale dużo. To kościotrup ma być? Najwidoczniej tak. To, co w tamtym odcinku przeżyłam, to tutaj to pikuś jest. Po prostu fajnie. A to jest ten, jak tamten gościu, ten co je te ciasteczka. Oh my god. Fajnie. Tu, szczerze mówiąc. Nieźle. Okej. Już exit, serio. A to w ogóle wyskoczyło? Serio? To jest chyba kościotrup. To wygląda trochę jak dinozaur. Ale okej. Dobra. Powiem tyle, że ktoś się napracował. Nie powiem, że nikt się nie napracował i w ogóle, ale serio, na przykład niektórzy mogą się wystraszyć, ale ja co w tamtym odcinku przeżyłam, to jest nic. Dobra, u tej dziewczyny jeszcze weźmiemy cukierki i pójdziemy sobie poozdabiać domek. Jesteśmy, ale ja chcę, jednak chcę iść do placu zabaw. Tak, chcę z powrotem pójść do placu zabaw. Oki, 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 oki. Ale fajna ma dziewczyna włosy, takie dwukolorowe. No ja mam brązowe, to będę miała brązowe. Patrzcie. Co nie, ale to jest rozbudowane. No bardzo fajnie rozbudowane.
Dlatego fajnie, fajnie. I tutaj. Dzień dobry. Wszystko się tu pozmieniało. Jakby coś. Wow, zapomniałam, że ja mam ten. Dobra, ale chcemy Halloween. Ja tak chcę to. Po prostu muszę to mieć. Kupujemy to. Dobra. Wow. Dobra, jedną huśtawkę. Ale łóżko fajne, ale mi nie starczy na nie. O nie. O nie. O nie. Dobra, ja chcę to. Powiem co? Dynię jeszcze skupię. Se. Nagrobek. Nietoperka sobie weźmiemy. O, to. Oh my god. O, idealnie na to jeszcze mi wystarczy. Ale ja chcę jeszcze to i to. <laughs> Ha, ha, ha. Dobra, może później mi się uda cokolwiek jeszcze zdołać kupić. Dobra, jestem przed domkiem. I mam jedno miejsce, gdzie mogę to udekorować. Tylko nie wiem, czy ono nie jest zbyt małe. Chodzi o to. A w sumie to jest... Dobra, niech będzie to. Bo tak mi się wydawało, że to jest za małe miejsce. Ale dobra. Uuu, to wcale to nie jest takie duże. Uff, to dobrze, że to nie jest takie duże. Albo jest. O nie! <laughs> Ty, ja nawet nie mam stolika jakiegoś takiego fajnego. O nie, nawet nie mogę tego kupić. O nie. Dobra, bo ja nie mam żadnych pieniążków. Czemu mi się wydawało, że to krawat? Dobra. Uspokój się, to będzie dobrze, dobrze, dobrze. A mogę coś wziąć? Nie można wziąć nic. Dobra. Bierzemy to. Jakby coś, to zaraz tu usiądziemy i tutaj też. Ale jak na razie to nie będziemy siadać. Jak na razie mówię. Okej. I fajnie. Oczywiście to jest tak pusto i w ogóle, ale na razie tak <laughs> będzie. Ale fajnie. Tu nie jest w ogóle fajnie.
A tutaj? Lepiej. Ja bym coś jeszcze tu dała. Halo, aha. O, dobra, tak będzie dobrze. A tutaj coś się zmieści, czy nie? <gasps> Jakie to dużo. Oki. I to. Tutaj. Taką jakby... Oj, ja już myślałam, że tutaj się nie da przejść. Dobra. Dobra. Mogę to przesunąć? Dobra, mogę. I to postawię tutaj. A jakiś może tapeta czy coś? Jest takie coś? Tapeta? No jaja robicie. Dobra, ale jest za to, ale ja bym chciała strasznie to! Czemu? Czemu mój los jest tak skazany? No dobra. Idziemy jeszcze trochę pozbierać. I jak pozbieram już, bo nie chcę was męczyć, i no i wrócę do domu, to do was wrócę. Okej, może nie mam dużo kasy, ale jestem ciekawa, co tu jest. Bo to niby jest taki kościół. Że... Mój Boże, co to jest? Aha, to jest po prostu chyba takie przebraniownia. A, no to wyglądało jak kościół, ale okej. Znaczy jak taka budka, jak jest obok kościoła takie coś, nie? To właśnie na to mi wyglądało, ale okej. To też może być przebieralnia. Nie czepiam się. Ja chcę na tą tapetę. Podłoga może być jakakolwiek, ale ja chcę mieć te nietoperki jako tapetę. Okej, jeszcze tutaj chyba pójdę do domu i będę miała już. I będę szczęśliwa. Tego już nie uzyskam, <laughs> ale przynajmniej mam taki. Dobra. Idziemy. Nie tu. O, jeszcze sobie od siebie odbiorę. I pójdziemy na plac zabaw. Tak. Dobra. Idziemy na swój, znaczy do placu zabaw i pokażę wam to dom ulepszenia. To się tak mówi po polsku? Uuu, to też nie jest, to też jest dobrze, oh my god. Nieźle. Dobra, a podłogi? O, fajnie to zrobione jest w ogóle. A domy jakieś nowe może są?
Mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę będzie ten jakby update. A jak nie, no to szkoda, nie kupimy tego. Na pewno w dzisiejszym odcinku tego nie kupimy. Ale ja chcę tapetę. Na tapetę zbierałam. Tą chyba. Chociaż to też jest ładna. Dobra, tą biorę. Pierwszą zobaczyłam tą tapetę. No to biorę tą. A podłogi? Jakieś? Serio, wszystko jest za te cukierki. Nic nie ma, nie cukierkowe. <laughs> Tylko wszystko jest cukierkowe. Naprawdę. Czemu? Po prostu... Nie ma być cukierkowe. Nie sprzedaje się cukierków. Huh? Za 150. Dobra, idę pozbierać, bo nic takiego fajnego nie ma. Hejka, ogólnie się ogarnęłam, że za momencik właśnie teraz mam to coś takie. I mam... Nie mam nowego? Dobra, ale mam już na te rzeczy. Dobra. To jest fajne. Tak, to chcę kupić. Tak, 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 tak. Ja tylko to chcę. Dobra. Idę. O nie, tutaj nie da się wejść. <laughs> Ale ja sobie to zrobiłam. Nie da się wejść. Nie ma tak łatwo, no nie? Nie, no dobra, troszeczkę zrobimy miejsce, nie? Żeby można było przejść. No, ciekawe, gdzie? Dobra, żeby był tylko taki bajer. Dobra. Jest zrobione. Tylko jeszcze to, podłoga. Wow! Wow! A, super. To nic nie ma, ale pewnie kiedyś będzie. Ale super. Dobra. Wsiadamy na to. Jej! Jupi! Będę musiała to odsunąć trochę od ściany, ale okej. Jest bardzo fajne. I jeszcze... Tutaj można wejść w ogóle? Jej, ale to fajnie, dobra. Super. Tutaj też usiądę sobie. Ale fajnie. Tylko to będę musiała troszeczkę obniżyć. Troszeczkę jest krzywo, ale jest tak to bardzo dobrze. Troszeczkę... Nie, dobra, niech będzie. Oki. A. <laughs> Dobra. Jeżeli filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Do następnego odcinka. Pa, pa!